Dzień dobry, tutaj Max Os, a dzisiaj będziemy rozmawiać o Australii. Australia jest hiperduża. Zmieściło w Australii się kilka Polsk i Tasmania też jest Australią, bo do niej należy. Australia ma taką flagę. Tutaj taki znaczek i 6 gwiazdek. Tam stolica jest Canberra. I tam mieszka też 22 miliony, 22,7 tysięcy osób. Okej, zaczynamy. Tutaj jest łosos. Łosos, który mieszka w Australii, ma od 10 cm długości do 25. On, jak widać, ma tutaj takie małe kolce i jest dość podobny do łososa atlantyckiego, który mieszka w Atlantyku i są kuzynami, bo są bardzo podobne. A rekin jest o wiele większy od niego. Ten rekin ma prawie 5-6 metrów długości. I też on ma, jak widać, tutaj taki mały haczyk. Tutaj, widzicie? I ten haczyk jest większy, ale podobny, jest mniejszy, ale podobny do tutaj ogonka diabła tasmańskiego, który mieszka w Tasmanii. A kangur ma takie małe łapki, które są wielkości łososa i jest jego połowa. To można powiedzieć, że jest jak cały on i trzy takie płetwy. To znaczy, że łapki kangura są takie, jest raz, dwa, trzy. Takie są. A oczy łososia są tak małe, są prawie niewidoczne, mają 1 centymetr. Ok, przejdźmy do rekina. Rekin australijski, inaczej zwany żarłacz biały, ma dużo zębów, prawie tyle, ile ma allozaur, czyli prawie 53.
I dlatego on jest taki wielki i ma tak duże oczy, jak prawie cały ten łosoś, bo jego oczy mają 22 centymetry długości, a jego zęby mają wysokości 14 centymetrów, czyli tyle. Rekin jest bardzo duży. Prawie tak samo duży jak 38 diabłów tasmańskich. A diabeł tasmański, jak widać, ma tutaj taki mały, puchaty ogonek na końcu. Ok, przejdźmy do kangura. Kangur szary jest podobny do kangura rudego. Dlatego jest tak podpisany kangur, bo jest podobny do innego gatunku kangura. No, wszystkie są prawie napisane po jednym słowie. Tak jak łosoś, kangur i rekin. Tylko diabeł tasmański jest napisany po dwóch słowach. Diabeł to jedno słowo, a tasmański to drugie. Dlatego tutaj jest taka kropeczka. Widzicie? I dobra, przejdźmy do Tasmanii. Tasmania jest troszkę mniejsza niż Polska. Ale Tasmania jest już troszkę większa niż Szwajcaria. I dlatego tutaj jest takie oddzielone, bo Tasmania należy do Australii. Ok, przejdźmy do diabła tasmańskiego. Diabeł tasmański jest taki czarny. Jak widać, tutaj ma takie brązowe oczy i takie czerwone uszy. Może to czerwone wygląda troszkę jak oko, ale to jest ucho. Ucho. I ja mu nie narysowałem zębów, bo on ma takie malutkie, spiczaste, słodkie zęby.
I jest troszkę podobny z zębami do rekina, ale są o wiele mniejsze, tak jak moje. Widzicie? Właśnie dlatego nie narysowałam mu zębów, bo są tyciemice, mają maksymalnie 10-12 metrów, znaczy nie metrów, tylko centymetrów wysokości i półtora długości. Są bardzo spiczaste, tak samo jak tutaj płetwa żarłacza białego. I jak widać, on ma tutaj takie brązowe, malutkie oczy i tak samo ma małe jak łososia. Są takiej samej wielkości. Właśnie. Ok, przejdźmy może do flagi znowu. Ta flaga ma 6 gwiazdek, tutaj jest jedna, tutaj druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Całe tło jest niebieskie i tutaj jest takie czerwone z białym. To czerwone tutaj jest trochę podobne do litery U, S, T, G, L I A. Dlatego jest narysowane troszkę tak samo tu, bo jest hiperpodobne. I ta nazwa tutaj widzicie, tu jest podobna do G, A, L, K. Do litery G, A, L, I, K. Bo zobaczcie, G, A, L, K. Widzicie? Tu. Widzieliście? Jest takie małe, że chyba nawet nie widać. I flaga Australii jest podobna do flagi Nowej Zelandii i może jeszcze troszkę Nowej Zelandii Północnej. I dlatego tutaj jest narysowana Nowa Zelandia, bo nie należy do Australii. I jak widzicie, tutaj Australia ma takie chopki, a największa chopka w Australii jest tutaj. I tak samo tu.
Jest trochę, a tutaj, jak obrócimy, to jest dość podobna do tego łososia. Widzicie? Jakby nie było tej chopki, albo tej, to by była identyczna jak łosos, oprócz wtedy jakby była identyczna jak łosos, musiała być jeszcze na dole tutaj takie płetwy. Do widzenia!